Hejka, otwórzcie ze mną paczkę od Victoria's Secret. Właśnie niedawno do mnie przyszła, więc chciałabym ją z wami otworzyć. No tak, wcześniej sobie ją trochę rozpakowałam, żeby się z nią nie męczyć. I dobra. O, i tu widzę, że już na wierzchu mam dwa zapachy, które są moje. I zamówiłam, czyli Berry Wanilia i kokosowa. I jeśli ktoś szuka mgiełki takiej letniej na wakacje, to akurat polecam kokosową. Daje vibe na serio wakacji. Jest ładna. Czuć tego kokosika. I tu jest trzecia. Ona jest mojej siostry. L S P. Ona mi daje trochę, jak ją wcześniej kiedyś wąchałam, to ona, nie wiem czemu, ale ja czuję tam trufle. Nie umiem tego wyjaśnić, a na serio. Czuć, ja, mój mózg, mój nos czuje tam trufle. Jeszcze mam jedną mgiełkę, ale ona akurat jest mojej koleżanki, więc jej nie będę rozpakowywać. I to jest też ta sama, co ja mam, czyli Berry Wanilia. I to na tyle. Dziękuję za uwagę. Bye!